Witamy panią Krystynę Trzeciak, kierownika Zespołu Kształcenia Praktycznego w Zespole Szkół nr 2 w Ostrzeszowie. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Pani kierownik powie, w ramach jakiej imprezy tu jesteśmy.
Tak, od wielu lat organizujemy Dzień Pyra w naszej szkole. W tym roku jest to połączone z 50-leciem naszej szkoły. No i dlatego też zawsze organizujemy różnego rodzaju wykłady dla uczniów, żeby się jeszcze bardziej zapoznali z tym ziemniakiem. W ramach imprezy przygotowujemy potrawy z ziemniaka. Dodatkowo jeszcze z okazji tego 50-lecia angażujemy wszystkich uczniów szkoły w grę miejską, w różnego rodzaju zabawy, gry sportowe, także imprez bardzo dużo.
To jest pierwszy dzień naszej współpracy, ale myślę, że znakomite.
Aha, no właśnie, właśnie.
Już się pojawiły kolejne pomysły w ramach tego projektu edukacyjnego, który agencja wymyśliła i koordynuje, czyli projektu, który ma pokazać, jak działa wyłączne prawo i po co w ogóle jest potrzebne. Jesteśmy właśnie świeżo po wykładzie dla dzieciaków, to była druga, trzecia, czwarta klasa. Myślę, że byli zainteresowani generalnie i mówię, pojawił się pomysł, żeby faktycznie tę współpracę kontynuować też już w taki praktyczny sposób, więc no ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
No, my dziękujemy za przyjęcie zaproszenia Agroprofilowi, Agencji Nasiennej, no i panu Rafałowi z Solany Polska.
Agencji Nasiennej Solany Polska.